Dzień dobry, szanowni drodzy widzowie, z tej strony Kirito i witam was na kolejnym już materiale z Pokemon Ultra Moon Randomizer Nuzlocke. Dziś nasze Pokemony wyglądają następująco. Jest z nami Alwisek, czyli nasz Terracat. Jest Jacob, czyli Turtonator, Lazar, czyli Fluffy, Kabuto, Paweku, Misiula, Palpitoad i Regirock 7. No, nic się nie zmieniło, widzicie zresztą. Co ja miałem zrobić? Czy ja Sevenowi dałem Waterium Z? To mnie ciekawi. Spadaj. Nie to, tylko plecak. Czyli... Dobra. Tutaj mamy... Jesteśmy tutaj w jakimś mieście. Nie wiem, po co ja to zbieram, ale może kiedyś zbiorę wszystkie poza materiałem. No, może poza materiałem, jak chcecie, to pozbieram to, co do tej pory mogę. Ewentualnie pod koniec gry weźmiemy i zbierzemy resztę. Tak. Straszny facet wszedł tutaj, no to i my tu wejdźmy. To jest jakaś w ogóle walka 4 na ten, zobaczymy. Tutaj chyba Kukui walczy. Ta. Kukui w masce, którego nikt nie poznał, bo ma maskę. Skąd ja to znam? Każdy superbohater. <coughs> Co ja mówiłem? No nic, nic, nic. Dobra. Mniejsza. Oby się nie skupili na mnie. O, i będzie nas czterech i będziemy walczyć. Ciekawe. Battle Royale. Nigdy nie wiedziałem, o co w tym może chodzić. O, tutaj mamy Blissey, Jangmo, Spiupa.
Dobra. Oczywiście tutaj Intimidate idzie na każdego Pokemona. Może Quick Attack. No dobra, Quick Attack. Ja bym najpierw się Spiupy pozbył. A ty się protektujesz, spoko. Z-Power na Spiupę. Chcę się Spiupy pozbyć. Dobra, Spiupa fainted, super. Bajcik na Blissey. Tak, walka skończona, Spiupa nie żyje. Znokautowałem jednego Pokemona. O! Tutaj Kiawe się pojawia, super. W sumie ja nie zrobiłem chyba zadania dla tej, ale mniejsza z tym. Możecie mi napisać w komentarzu, czy co powinienem zrobić w tym zadaniu dla no tym roślinnym, co się chyba Grasinium, Z, czy jakoś tak. Co tam? How? Nie, ja już nie chcieć walczyć. Idziemy dalej. Tu nie ma możliwości złapania Pokemona, niestety, i to jest smutne. Dobra, później będę zbierał. Napiszcie mi w komentarzu, czy chcecie. Tu widzę, że mam po Frajerium Z pójść. Chyba. Tu jest nowa lokacja. Czy tu będą Pokemony? Będą Pokemony. A czy będę mógł je łapać? Litleo! Pasujący Pokemon, spoko. 16 poziom, więc nie jest źle. Ciągle zapominam nauczyć. Zobaczmy, czy mogę użyć. Czy to jest traktowane jak trial? Nie. Czy mogę złapać? O, paraliż, super. Tylko że ja chwilowo nie chcę cię zabijać, Litleo. Mam Litleo. To jest... Ja już mam imię. Dobra. Gdyby to był od razu ten, to bym go nazwał inaczej. Gdyby była to ewolucja, czyli Pyroar, to inaczej bym nazwał, tak, ale nazwiemy go jako, że to jest ten, to niech będzie Simba.
Wyślij do boksa. No i teraz możemy iść dalej, bo w sumie nie mamy tu już, by the way, nic do roboty. Pomińmy tą walkę, będzie na później. Tutaj wejdźmy do jaskini. No i tutaj wchodzimy na miejsce trialu do Kiawe. O Frayerium Z. Kiawe lubi walczyć, ale tutaj musimy patrzeć. Prawy mrugnął coś. O nie, coś źle wzięliśmy. O, Lombre. Preewolucję Ludicolo. Wiecie co, ja bym w ogóle wystawił może Sevena? Wiem, że Lombre to jest roślinowodny Pokémon, który ma Giga Draina, ciekawe. Ale co my tu mamy? My mamy może... Nie no, jak ma tego, to nie będę ryzykował, bo ma roślinny ruch. Jacob. Giga Drain nam nic nie zrobi, on się chwilę podleczy, ale nie ma czego. Ja bym użył... A dobra, użyjmy Z-Powera i niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba, widzowie. Feather Dance, spoko. Poczekajcie. Spadł. Dobra. Lombre już praktycznie nie żyje. Tu Horn Attack. I myślę, że koniec. Nigdy nie pamiętam, o co chodziło w tym trialu. Też możecie napisać w komentarzach. Wasza opinia jest dla mnie istotna, bo razem tworzymy ten kanał. No one sobie tańczą. Tak sobie tańczyły. Tak, tak i tak. Który jest... No to ten środkowy jest źle. O. Unfezant. Spoko.
No to na Amfezanta. Lazar? Nie. Paweku? Nie. Misiula? Nie. To Jacob. Nie. A tak, Jacob. Dobrze. Jacob ma idealny atak na Amfezanta. I poproszę Geomancy. Nie kojarzę ataku, ale widzę, że specjalny atak. Wszystko boostował. Oj, oj. To było takie... O. Po Amfezancie. Mniejsza z tym, jakie było. Dobra. Myślę, że pora wyczyścić naszego... Bo się ukurzył. Jacob. Super. Masz, zjedz sobie. Dlaczego tego nie zjadłeś? Ty. Luju. Dobra. Wracaj. Kiawe. Ostatni taniec. Oj, Hejker. Goodra. Bardzo fajny Pokémon. Według mnie. Jeśli chodzi o smoki. Użyjmy Lunge'a, może się uda. Shell Smash. Czyli innymi słowy, wszystko rośnie, a dużo rzeczy uda. O. I Lunge. Mam Tri-Attack. Tri-Attack mi się kojarzy z atakiem wspólnym Zapdosa, Moltresa i Articuno, ale sporo zabrał. Nie, Sweet Scenta nie chcę.
Grass Knot. Może zamiast Light Screena. Zawsze się przyda roślinny atak. Teraz musimy troszeczkę naszego tutaj tym? Nie. Może tym. Nie. Suszarką? On jest sparaliżowany. Nie. Tak możemy wyleczyć z tego co wiem paraliż, ale... O, widzicie? O, jest, udało się. To jeszcze Alwisek dostaniesz za to czerwonego tego serduszka. I masz. O, to jest taki szybki sposób pozbycia się paraliżu, z tego co wiem. Ten robi zdjęcie, te taki. Dobra. Nie. Duży Pokémon się pojawił. Totem Octillery. Ciekawe. Tu by mi się przydał Seven. Tylko obawiam się ataku wodnego, ale na pewno nie zostanę Alwiskiem. Tutaj Seven by się przydał. Zwłaszcza, że Seven ma i Thunder Puncha, i Grass Knota. O! Palpitoad się pojawił, super. Thunder Punch na Octillery. Psywave trochę zabiera. To Grass Knot na Octillery. Chcę się Octillery pozbyć do końca. Aczkolwiek właśnie tego Waterguna się obawiałem. Ale tutaj Grass Knot pozbywa się Octillery. Drogi Sevenie, potrzebujesz, myślę, że użyjemy Soda Pop, który ci trochę zwiększy HP. Water Gun spoko. Nie, myślę, że jeszcze jeden Grass Knocik na Palpitoadzie.
Albo Thunder Punch. Może będzie lepszy. Na pewno nie wodny atak, bo jednak jest to wodny Pokémon. I Thunder Punch dokończa dzieła. Jak się Regirock odwrócił? Wow. I dostajemy Firium Z. Tylko że niestety nie mam żadnego ognistego ataku chwilowo. Chyba że on mi da jakiś. O, jakby mi dał, to Terracat jest bardzo chętny. Nawet kuźwa Flamethrowera. No, no, no. Quick Ball, super na szybkie Pokemony. Right Pager dostajemy nowy. Super. A nie chcesz mi dać jakiegoś ataku ognistego? No nic. Schodzimy, trial się zakończył. Antidotum, super. No i co? Trzeba stąd wyjść. I... O, i czeka nas walka. Z dziewczyną, która ma jednego Pokemona. Którym jest Torchic. Na Torchika bym użył Jacoba, bo typ ognisty, kamienie, wiecie. Smackdown. Air Balloon. Dobra, muszę się teraz jakoś dostać do góry. Tylko jak? A poczekajcie, bo dostałem Charizarda. A i Charizardem mogę latać po tych. Po wyspach, super. I się dostałem tutaj i będę mógł przejść tutaj.
I rozumiem, że muszę z nią pogadać, żeby mi otworzyła przejście. Super, ale nie byłem tam w prawo. Chciałbym zobaczyć jeszcze, co tu jest. A, tu jest woda. I mogę sobie na Laprasie popływać i przelecieć tu na przykład. Mogę, ale tutaj nie mogę nic zrobić, spoko. A co by było, jakbym wziął tutaj? Tu są jakieś Pokemony, które mnie zaatakowały, ale to jest dalej droga, na której łapaliśmy. Znaczy... No nie mogę tu łapać. Chyba. Nie wiem w sumie. Dlatego ja bym chętnie stąd wyszedł. Dziękuję. Chciałbym się dowiedzieć po prostu, czy jest tu coś ciekawego, czy mnie gdzieś tu zaprowadzi. O, wpadłem. O, Salandit. Ale powiem wam, że z Salanditem jest ten problem, że jeśli on właśnie tak jak ten nie jest żeński, ten jest akurat żeński, więc akurat to byłby plus, jakby można było go złapać. Ale męski Salandit jest o tyle problematyczny, że nie ewoluuje, tylko żeński. O, to jest ten Pokémon, który wprowadzili, że w zależności od płci jak Gardevoir i Gallade, w zależności od płci Pokemona, no, w zależności od płci danego Pokemona, to tak ewoluuje. Z jednej strony jest to fajne, a z drugiej upierdliwe. Bo tego inaczej nie można nazwać. No dobra, chodźmy na drogę 7. Zobaczmy, co tu się będzie działo. Tu mamy jakiś tunel oczywiście. Na końcu tunelu. Dobra. Nie to. Zapiszmy sobie. O tak. Pokemony. Wystawmy Lazara naprzód. Bo nie wiem, czy będziemy z nimi walczyć, czy nie. Route 8. No ciekawe. No ale Route 8 to jest nowy Pokémon. A ja bym chciał złapać Pokemona wyłowionego. I co to będzie? Co to będzie? Seviper!
Kryt. Ja się w każdej chwili mogę... Tu przed paraliż, super. W każdej chwili mogę się podleczyć, więc jest dobrze. No i spróbujmy złapać na drodze numer 8 Sevipera. Siedzi, super. To jest wąż. Tak, i ty będziesz wąż. Nie, nie chcę wysyłać go do... Nie podmieniło mi, mam nadzieję. Nie, dobra. Podmieniło. Muszę się dostać do centrum Pokémon jak najszybciej. Na pewno ciebie. Nie zmieniam wam layoutu, bo to jest misklik i on nie miał być w boksie, a nie ten. Jak tylko będę miał możliwość znalezienia jakiegoś peceta bądź centrum Pokémon. Ojej, biedny Vulpix. Czy ja dostanę tego Vulpixa? Tak, ja chcę. Malasada Shop i Big Ma... Oczywiście będzie robione. Bo to jest... Jeśli ja dostanę tego Vulpixa, to ja będę very, very happy. Kolego, ja chcę iść do centrum Pokémon. O, Flame Charge! W końcu dostaliśmy ognisty atak, super. Dobra. Przejrzyjmy. Tak, Pokémony. Nie. Plecak. Najpierw tak. Brick Break. Czy ja chcę kogoś nauczyć Brick Breaka? False Swipe'a. Oczywiście tutaj Alwisek musi się nauczyć Flame Charge'a zamiast Roleplaya.
I Flame Charge'a chciałbym nauczyć Jacoba, bo jest to jednak ten ognisty atak. Zamiast tego elektrycznego, bo go praktycznie nie użyłam, a on nie zadaje damage'a. Więc zresztą jeszcze będzie mnie boostował w speedzie. To wiecie. Dobra. Tu jest to. Ja bym chciał się dostać do centrum Pokémon. No ale dobra. Musimy powalczyć tutaj. Fungus, ciekawe. No mieliśmy Amoongussa. Tak, Acrobatics będzie super efektywny, bo wiadomo, no to jest Arm Thrust, praktycznie nic nam nie zrobi. Cresselia. No to może Jacob? Zwłaszcza, że Jacob ma możliwość użycia Brutal Swinga, który jest super efektywny. To był kryt, więc dużo nie zabiera, ale... No ale też nic praktycznie nie tracimy, a jednak Cresselia coraz więcej dostaje. Na nią mamy dwa super efektywne ataki, bo mamy Brutal Swinga, który jest jako typ ciemność, i mamy Lika, który ma laser bodajże, i też jako duch jest super efektywny na typ psychiczny, więc... Tylko żebyś nie używał żadnych potek, proszę. Bo ja chcę to jak najszybciej skończyć jeszcze raz. Ale kryt wydaje mi się, że 3 razy tyle zadał co normalny niż 2. Dobra. Super. Powiedzcie, że tu zaraz będzie jakieś centrum Pokémon, błagam. Nie, nie chcę z tobą walczyć, sorry. Tam jest jakiś Pokeball. Ale ja chcę do centrum Pokémon, które jest zaraz tutaj. Proszę, tylko żebym z Hałem nie musiał walczyć, błagam. Nie chce mi się, po prostu. Jest centrum Pokémon. Dobra widzowie, dziękuję wam za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że się podobał, a ja żegnam się z wami. Cześć, czołem. Na razie, do następnego. Hej!